Dzień dobry. Witam w pierwszym odcinku naszych zajęć ekologicznych online. Nazywam się Danuta Łukasińska i reprezentuję Fundację Ekopotencjał, która zajmuje się tematyką segregacji odpadów, gospodarką odpadami, gospodarką obiegu zamkniętego, a także stylem życia zero waste. Dzisiaj na temat bierzemy sobie segregację bioodpadów, gdyż jest to temat na czasie. W ostatnim miesiącu we wszystkich osiedlach we Wrocławiu pojawiły się brązowe kontenery do segregacji bioodpadów i myślę, że wiele osób ma problemy z tym, jak prawidłowo te bioodpady segregować. I dlatego dzisiaj kilka słów na ten temat właśnie. Powiemy sobie dzisiaj, jak segregować bioodpady, a także o alternatywnych sposobach zagospodarowania bioodpadów, o domowym lub ogrodowym kompostowniku. Dlaczego tak bardzo istotne jest segregowanie bioodpadów? Tak jak wspomniałam, do końca października tego roku na wszystkich wrocławskich osiedlach pojawiły się brązowe kontenery do segregacji bioodpadów. Jeżeli aktualnie na czyjejś posesji czy przy czyimś budynku wielorodzinnym nie ma jeszcze takiego brązowego kontenera, należy zgłosić to do Ekosystemu, czyli spółki, która zajmuje się gospodarką odpadami we Wrocławiu. Na ich stronie internetowej znajduje się formularz, gdzie mogą Państwo zgłosić brak takiego kontenera. Oczywiście wiadomo, że pojawiają się takie głosy, że jest to problematyczne, gdyż trzeba mieć kolejny dodatkowy pojemnik do segregacji bioodpadów w domu. Natomiast są na to sposoby. Ja sama mieszkam w dosyć małym mieszkaniu, mam bardzo małą kuchnię i jakoś 5 frakcji odpadów potrafię sobie zagospodarować i odpowiednio je posegregować. Śmieci plastikowe gromadzę po prostu w plastikowych reklamówkach, jeżeli takowe posiadam w domu, wykorzystując je ponownie. Bioodpady gromadzę w kompostowniku moim domowym. Można to robić także w wiaderku. Papier, kartony niekoniecznie trzeba segregować w kuchni. Także myślę, że są rozwiązania na to, aby postarać się o to, żeby segregować 5 frakcji odpadów, tak jak w obowiązujących przepisach.
Dlaczego jest tak istotne segregowanie bioodpadów? Dlatego, że stanowią one aż 1/3 odpadów zmieszanych, które wyrzucamy do czarnych kontenerów. Jest to ogromna ilość bioodpadów, która trafia na składowiska, a tak naprawdę możemy je ponownie wykorzystać. Bioodpady ze swoimi składnikami odżywczymi i mikroelementami powinny tak naprawdę wrócić do gleby jako naturalny nawóz, kompost. I taki właśnie nawóz z naszych bioodpadów, które będą trafiały do kontenerów brązowych, będzie trafiał do kompostowni we Wrocławiu, gdzie tam będzie wytwarzany naturalny nawóz. Co jeszcze możemy uzyskać dzięki bioodpadom? Na przykład energię cieplną i biogaz w biogazowniach. Jest to również bardzo istotne. Trzeba podkreślić, że bioodpady zdeponowane na składowisku nie rozkładają się całkowicie. Są źródłem emisji metanu, który podobnie jak dwutlenek węgla przyczynia się do wzrostu temperatury globalnej i do zmian klimatu. Trzeba podkreślić, że emitowany gaz może wywołać także samozapłon na składowiskach. Jest to bardzo niebezpieczne. A więc trzeba podkreślić, że niesegregowanie bioodpadów jest ogromnym marnotrawstwem i możemy tak naprawdę te odpady odzyskać i ten ich potencjał wykorzystać. Jak segregować prawidłowo bioodpady? Bioodpady polecam segregować po prostu w wiadrze wyłożonym gazetą i wyrzucać bezpośrednio do brązowego kontenera. Nie jest to żaden problem, dlatego że te kontenery będą myte. Natomiast można również zbierać takie odpadki kuchenne w papierowych torbach albo w kompostowalnych workach na śmieci. Uwaga, w niebiodegradowalnych workach na śmieci. Co wrzucamy do brązowych pojemników? Wrzucamy tam obierki i resztki owoców i warzyw, resztki posiłków, skorupki jaj, fusy z kawy i herbaty, liście, jakieś resztki kwiatów, usnięte kwiaty, trawę i rozdrobnione gałęzie. I tutaj uwaga z torebkami na herbatę, dlatego że trzeba szczególnie zwrócić uwagę na torebki po herbacie, na przykład Lipton, takie tak zwane piramidki. One posiadają domieszkę tworzywa sztucznego, więc takich torebek po herbacie nie wrzucamy do bioodpadów, tylko do pojemnika na odpady zmieszane. Czego nie powinniśmy tam wrzucać? Kości i padliny, odchodów zwierzęcych, drewna impregnowanego, leków, toreb biodegradowalnych, takich reklamówek, które z Biedronki na przykład, gdzie napisana jest torba przyjazna środowisku. To nie jest odpad kompostowalny i on się nam nie rozłoży w 100%, więc to nie powinno trafiać do bioodpadów. Nie wrzucamy także popiołu i ziemi, leków, Nie wrzucamy surowego mięsa, opakowań i opakowań po maśle, które też zawierają domieszkę tworzywa sztucznego. I te wszystkie odpady powinny trafiać do odpadów zmieszanych. Co jeszcze innego możemy tak naprawdę zrobić z bioodpadami? Możemy założyć sobie domowy kompostownik w wiaderku i wytwarzać swój naturalny nawóz. I środek, którym możemy podlewać nasze kwiaty i użyźniać glebę. Możemy również utworzyć sobie kompostownik ogrodowy, jeżeli mieszkamy w domu jednorodzinnym i tam wyrzucamy, podobnie jak w przypadku brązowych kontenerów i w przypadku osób, które mieszkają w mieszkaniach, tam trafiają resztki jedzenia, trawa, liście, drobne gałązki, słoma i trafiają albo do kompostownika ogrodowego, który możemy w prosty sposób wykonać chociażby ze zużytych palet, albo do brązowych worków, które otrzymują Państwo na swoje posesje. Ważną informacją jest to, że we Wrocławiu osoby, które mieszkają w domkach jednorodzinnych albo również wspólnoty mieszkaniowe, mogą we Wrocławiu dostać taki ogrodowy kompostownik za darmo i wnioski o taki domowy kompostownik należy składać do Urzędu Miasta, do Departamentu Środowiska przy ulicy Hubskiej w pokoju 127. I mieszkaniec Wrocławia może dostać jeden taki pojemnik, natomiast jeżeli są to instytucje, na przykład szkoły, mogą postarać się o dwa takie pojemniki. Na stan mojej wiedzy aktualnie do końca roku zostało jeszcze 200 takich kompostowników niezagospodarowanych. Jeżeli chcemy gdzieś oddać bioodpady, a nie mamy własnego kompostownika, możemy skorzystać z tak zwanego kompostownika społecznego, nazywanego tonką kalifornijską. Znajduje się on przy ulicy Ślusarskiej 19A. Polecam skorzystanie ze strony www.oddamodpady.pl, gdzie tam mogą Państwo dowiedzieć się, gdzie można oddać jakieś konkretne odpady, jeżeli z kimś chcemy się właśnie podzielić i żeby to nie trafiało na składowisko odpadów. A jeżeli potrzebujemy większych ilości kompostu, polecam udać się do ekosystemu, do kompostowni ekosystemu, która znajduje się na ulicy Janowskiej 51 we Wrocławiu i tam właśnie za darmo można pobrać sobie większe ilości kompostu na nasze potrzeby.
Mamy dwa rodzaje domowego kompostowania. Jest to wermikompostowanie, gdzie rozkład materii zachodzi z udziałem dżownic kalifornijskich i proces ten wymaga dostępu do tlenu i odpowiedniej wilgotności. W tym wypadku potrzebujemy około 150 dżownic kalifornijskich, które możemy zakupić przez internet na Allegro. Ja polecam certyfikowane hodowle, bezpieczne. Przysyłają oni takie zawiniątko, taką paczuszkę dżownic kurierem, odpowiednio zabezpieczoną. One taki transport spokojnie przeżyją w odpowiednich warunkach, nic im się nie dzieje i możemy to zastosować już w swoim domowym kompostowniku. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że ten proces wymaga dostępu do tlenu i odpowiedniej wilgotności. I w jaki sposób te dżownice rozkładają nam tą materię? Po prostu zjadają te resztki organiczne, które im dostarczamy jako pokarm i ich odchody stanowią właśnie ten kompost, czyli ten cenny element naszej gleby. Drugim rodzajem kompostowania jest kompostowanie bokashi w warunkach beztlenowych z wykorzystaniem bakterii, które są zmieszane z otrębami. I taki składnik bokashi, takie bakterie również zakupujemy online na Allegro w workach przeważnie dwukilowych. I ja za moment pokażę, jak to wygląda. Tutaj mam taki worek mieszanki bokashi. Ona ma taki delikatny zapach drożdży, gdyż proces rozkładu tej materii organicznej zachodzi w warunkach beztlenowych i jest to proces fermentacji. Tak mogę pokazać, jak wygląda ta mieszanka. O, proszę spojrzeć, tak wyglądają otręby z mikroorganizmami, które rozkładają naszą materię organiczną. A teraz tutaj zaprezentuję jeszcze może z bliska kompostownik. Tak wygląda mój domowy kompostownik. W kolejnej części naszego spotkania online ekologicznego pokażę, jak prostym sposobem przy pomocy właśnie dwóch wiader możemy prostym sposobem samodzielnie w domu taki kompostownik sobie założyć.
Co uzyskujemy, zakładając taki domowy kompostownik w domu? Uzyskujemy naturalny nawóz, możemy zmieszać go z ziemią, użyźniając ją, albo bezpośrednio sadzić w tym podłożu rośliny. Jeżeli mamy zbyt dużo tego kompostu, możemy po prostu rozrzucić go po trawniku lub podzielić się z sąsiadami. W wyniku produkcji własnego kompostu wytwarza nam się również taki odciek na dnie wiadra, który nazywany jest tak zwaną herbatką kompostową. I rozcieńczając z wodą tą herbatkę kompostową, to jest taki brązowy płyn, można podlewać tą herbatką kwiaty. Ewentualnie można wykorzystać ten odciek jako środek czyszczący do rur kanalizacyjnych, tak zwany domowy kret. Taki domowy kompostownik prowadzony odpowiednio, w odpowiednich warunkach zalecanych, wcale nie generuje jakichś nadmiernie uciążliwych odorów. Można go trzymać pod zlewem, na parapecie lub na balkonie. Natomiast trzeba pamiętać o utrzymaniu odpowiedniej temperatury. I o tych wszystkich szczegółach opowiem w kolejnym odcinku naszego spotkania. A teraz dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.